Wtedy Salomon wezwał do Jerozolimy starszych Izraela, wszystkich przywódców plemion i głowy rodzin izraelskich, aby razem z królem Salomonem uczestniczyli w przeniesieniu Arki Przymierza Pana z miasta Dawida, to jest z Syjonu. W miesiącu Etanim, w siódmym miesiącu roku, zgromadzili się wszyscy Izraelici u króla Salomona, aby razem z nim obchodzić święto. Kiedy przybyli wszyscy starsi Izraela, kapłani wzięli arkę i razem z Lewitami przeniesiono zarówno arkę Pana, jak i namiot spotkania oraz wszystkie święte przedmioty znajdujące się w namiocie. Król Salomon wraz z całą wspólnotą Izraela, zgromadzoną wokół niego przed arką, składał w ofierze owce i woły, których w ogóle nie liczono z powodu ogromnej ich liczby. Następnie kapłani wnieśli arkę przymierza Pana na przygotowane dla niej miejsce w najbardziej wewnętrznej części domu to jest w miejscu najświętszym pod skrzydła cherubów cheruby bowiem miały skrzydła rozpostarte nad miejscem gdzie postawiono arkę tak iż okrywały z góry arkę i drążki do jej przenoszenia same drążki były tak długie że można było zobaczyć ich końce z miejsca świętego tuż przed miejscem najświętszym, ale z zewnątrz nie były widoczne. Są tam one aż do dnia dzisiejszego. W arce nie było nic oprócz dwóch tablic kamiennych, które Mojżesz włożył do niej na chorebie, gdzie Pan zawarł z Izraelitami przymierze po ich wyjściu z ziemi egipskiej. Skoro tylko kapłani wyszli z miejsca świętego, Obłok wypełnił dom Pana. Kapłani nie mogli więc dalej spełniać swojej posługi, gdyż chwała Pana napełniła dom Pana. Wtedy Salomon przemówił. Panie, powiedziałeś, że będziesz mieszkać w ciemnym obłoku. Oto wzniosłem dla Ciebie wspaniały dom, miejsce, gdzie możesz zamieszkać na zawsze. Całe zgromadzenie Izraela stało w oczekiwaniu, gdy król zwrócił się w ich kierunku z uroczystym błogosławieństwem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, który wypełnił to, co przyrzekł mojemu ojcu Dawidowi, mówiąc: Od dnia, w którym wyprowadziłem mój lud Izraela z Egiptu, nie wybrałem sobie żadnego miasta spośród wszystkich plemion Izraela, aby wybudować w nim dom dla mojego imienia. Wybrałem dopiero Dawida, aby postawić go nad moim ludem Izraelem. To właśnie w sercu mojego ojca Dawida zrodziła się myśl, aby wybudować dom dla imienia Pana, Boga Izraela. Lecz Pan mu powiedział: Postanowienie, które zrodziło się w Twoim sercu, aby wybudować dom ku czci mojego imienia, jest dobre. Nie Ty go jednak zbudujesz, ale Twój syn, który się Tobie urodzi. On zbuduje dom dla mojego imienia. Pan spełnił więc obietnicę. Oto stałem się następcą mojego ojca Dawida, zasiadając na tronie Izraela, jak Pan zapowiedział, i wybudowałem dom dla imienia Pana, Boga Izraela. Urządziłem w nim również miejsce dla arki. W niej znajduje się przymierze Pana, które zawarł z naszymi przodkami, gdy wyprowadził ich z ziemi egipskiej. Salomon stanął przed ołtarzem Pana na czele całego zgromadzenia Izraela i wzniósł ręce ku niebu, mówiąc: O Panie Boże Izraela, nie ma Boga równego Tobie, ani u góry w niebie, ani na dole na ziemi. Ty jesteś wierny przymierzu. I ukazujesz dobroć swoim sługom, którzy służą ci z całego serca. Dotrzymałeś słowa twemu słudze Dawidowi, memu ojcu i dzisiaj wypełniłeś swoje przyrzeczenie. Panie Boże Izraela, dotrzymaj teraz obietnicy, którą dałeś swojemu słudze, a mojemu ojcu Dawidowi mówiąc, jeśli Twoi potomkowie będą usilnie starali się mi służyć, tak jak Ty mi służysz, nie zabraknie ci następcy, który będzie stał przed moim obliczem i zasiadał na tronie izraelskim. Boże Izraela, niech teraz Twoje słowo, które dałeś Twemu słudze, mojemu Ojcu Dawidowi, okaże się niezawodne, czy jednak naprawdę Bóg zamieszka na ziemi? Przecież niebo nieogarnione nie może Ciebie objąć, a cóż dopiero ten dom, który zbudowałem. Usłysz moją modlitwę i błaganie. O Panie mój Boże, wysłuchaj wołania i modlitwy, które Twój sługa zanosi dzisiaj do Ciebie. Niech Twoje oczy będą zwrócone w nocy i w dzień ku Twemu domowi. Przerzekłeś bowiem... W tym miejscu będzie obecne moje imię. Wysłuchaj więc modlitwy, którą Twój Sługa wznosi w tym miejscu. Wysłuchaj błagania Twojego Sługi i Twego ludu Izraela. Ilekroć będą modlić się w tym miejscu, Ty wysłuchaj ich w miejscu, gdzie przebywasz, w niebie. A kiedy wysłuchasz, przebacz. Jeśli ktoś zgrzeszy przeciw bliźniemu, i zostanie zobowiązany do złożenia przysięgi ze złożeczeniem wobec Twego ołtarza w tym domu, Ty usłysz w niebie, działaj i osądź swoje sługi. Winnemu wymiesz karę, niech poniesie skutki swojego postępowania, niewinnego zaś uwolni od zarzutów, stwierdzając jego niewinność. Jeśli twój lud, Izrael po klęsce zadanej mu przez wroga za to, że zgrzeszył przeciwko Tobie, powróci do Ciebie, odda cześć Twojemu imieniu, będzie modlił się i zanosił prośby do Ciebie w tym domu. Ty wysłuchaj z nieba i przebacz grzech Twojego ludu Izraela. Pozwól im wrócić do kraju, który dałeś ich przodkom. Kiedy niebo będzie zamknięte i nie będzie deszczu, ponieważ zgrzeszyli przeciwko Tobie, potem jednak będą się modlić do Ciebie w tym miejscu, oddadą cześć Twojemu imieniu i odwrócą się od swojego grzechu, bo dotkniesz ich nieszczęściem. Ty wysłuchaj z nieba i przebacz grzech Twoich sług i Twego ludu Izraela. Wskażesz im właściwą drogę postępowania i ześlesz deszcz na ziemię którą dałeś Twojemu ludowi na własność. Kiedy kraj zostanie dotknięty głodem lub zarazą, suszą lub rdzą zbożową, plagą szarańczy lub robactwa, kiedy z którejkolwiek strony uderzy na niego nieprzyjaciel, albo porazi go jakieś nieszczęście lub choroba, wszystkie modlitwy i błagania zanoszone przez każdego z osobna i przez cały Twój lud izraelski, który przejęty nieszczęściem i karą wyciągać będzie ręce ku Twemu domowi. Ty usłysz w niebie, w miejscu Twojego przebywania. Przebacz, działaj, uczyń każdemu według jego postępowania. Znasz bowiem jego serce. Tylko Ty przenikasz serce człowieka. Wtedy przez cały czas swojego pobytu na ziemi, którą dałeś naszym przodkom, Będą żyli w bojaźni przed Tobą. Również cudzoziemca, który nie należy do Twojego ludu Izraela, a który przybędzie z dalekiego kraju ze względu na Twoje imię, gdyż wielu usłyszy o Twoim wielkim imieniu, a także o Twojej mocnej ręce i wzniesionym ramieniu. Gdy więc przyjdzie, aby się modlić w tym domu, Ty usłysz w niebie, w miejscu Twojego przebywania, spełnij to o co ten cudzoziemiec będzie cię prosił, niech wszystkie ludy ziemi poznają Twoje imię i niech postępują w bojaźni przed Tobą na wzór twego ludu Izraela. Niech się dowiedzą, że ten dom, który zbudowałem, nosi Twoje imię. Jeśli Twój lud zgodnie z Twoim wskazaniem wyruszy, aby walczyć z nieprzyjaciółmi, i w drodze będzie modlił się do Pana, zwracając się ku miastu, które wybrałeś, i ku domowi, który zbudowałem dla twojego imienia. Wtedy wysłuchaj z nieba jego modlitwę i błaganie i bądź obrońcą jego sprawy. Jeśli zgrzeszą przeciwko tobie, gdyż nikt nie jest wolny od grzechu, a ty rozgniewasz się nad nich i wydasz ich w ręce nieprzyjaciół, którzy wezmą ich w niewolę, i przesiedlą do swojej ziemi, dalekiej lub bliskiej, oni zaś okażą szczerą skruchę w ziemi, do której zostali uprowadzeni, i będą cię błagać o zmiłowanie w ziemi swoich zaborców, wyznając: Zgrzeszyliśmy, zawiniliśmy, popełniliśmy nieprawość. Jeśli więc nawrócą się do ciebie całym swoim sercem i całą swoją duszą, w ziemi, w której zostali uprowadzeni przez swoich bogów i będą się modlić do ciebie, zwracając się ku ziemi, którą dałeś ich przodkom, ku miastu, które wybrałeś i ku domowi, który wybudowałem ku czci Twojego imienia, wtedy wysłuchaj z nieba, z miejsca Twego przebywania ich modlitwę i błaganie i okaż im sprawiedliwość przebacz swojemu ludowi który zgrzeszył przeciwko tobie odpuść wszystkie jego wykroczenia i porusz serca ich zaborców aby okazali im miłosierdzie gdyż oni właśnie są twoim ludem i dziedzictwem które wyprowadziłeś z Egiptu z wnętrza pieca do wytapiania żelaza wejrzyj łaskawie na błaganie twojego sługi i twojego ludu Izraela i wysłuchaj ich, ilekroć wołać będą do ciebie. Panie Boże, ty sam przecież wybrałeś ich sobie na własność spośród wszystkich ludów ziemi zgodnie z tym, co obiecałeś przez Mojżesza, twego sługę, gdy wyprowadziłeś naszych przodków z Egiptu. Kiedy Salomon zakończył wszystkie te modlitwy i błagania wznoszone do Pana, Podniósł się z przed ołtarzem pana, gdzie wyciągał ręce ku niebu i w uroczystym tonie zaczął błogosławić całe zgromadzenie Izraela. Błogosławiony niech będzie pan, który obdarzył swój lud Izraela miejscem odpoczynku, wypełniając swoją obietnicę. Nie zawiodło żadne z dobrych słów, które pan powiedział przez Mojżesza swojego sługę. Niech Pan, Bóg nasz, będzie z nami, jak był z naszymi przodkami. Niech nas nie opuszcza, nie odrzuca. Niech wzbudzi w nas miłość do siebie, abyśmy szli drogą wskazaną przez Niego, przestrzegając Jego przykazań, praw i wyroków, do których zobowiązał naszych przodków. Niech prośby zanoszone w moim błaganiu znajdą przychylność u Pana, Boga naszego, we dni i w nocy. Niech Pan będzie obrońcą spraw swojego sługi i ludu swojego Izraela w potrzebach każdego dnia, aby wszystkie ludy ziemi poznały, że tylko Pan jest Bogiem, a żaden inny nie istnieje. Niech więc wasze serca będą całkowicie oddane Panu Bogu naszemu, tak jak dzisiaj, abyście postępowali według jego poleceń i zachowywali jego przykazania. Następnie król wraz z całym Izraelem składali ofiary Panu. Salomon złożył więc dla Pana 22 tysiące wołów i 120 tysięcy owiec na ofiarę wspólnotową. Tak król i wszyscy Izraelici dokonali poświęcenia domu Pana. W tym samym dniu król poświęcił także środkową część dziedzińca przed domem Pana gdyż tam właśnie złożono ofiary całopalne, ofiary pokarmowe i tłuszcz ofiar wspólnotowych, ponieważ ołtarz z brązu stojący przed Panem okazał się za mały, aby pomieścić ofiary całopalne, ofiary pokarmowe oraz tłuszcz ofiar wspólnotowych. Tak więc Salomon wraz z całym Izraelem, tworząc wielkie zgromadzenie pielgrzymów przybyłych z całego kraju, od Hamad aż do Potoku Egipskiego obchodził przez siedem dni uroczyste święto przed Panem, Bogiem naszym. Ósmego dnia rozesłał lud, który błogosławił króla. Wszyscy wracali do swoich domów szczęśliwi i pełni wdzięczności za wszelkie dobro, które Pan okazał swojemu słudze Dawidowi i swojemu ludowi Izraelowi.